Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Najświętsza Maryja Panna. Bratkowie, powiem bardzo krótko. Niedawno wyszedł na jaw tajny dokument skierowany do przełożonych zakonów żeńskich w Polsce, którego zalecenia wdrążane są w większości zakonów już trzeci miesiąc. Czytamy w nim między innymi, że jeżeli w domu nie ma kapelana, to siostry powinny zrezygnować z chodzenia na mszę świętą w innych miejscach. Dodatkowo dowiadujemy się, że zakonnice zachęca się do przyjmowania Komunii Świętej z rąk siostry przełożonej. Wstyd! Najgorszy jest jednak bezwzględny nakaz, by siostry przyjmowały komunię tylko na rękę, co jest ewidentnym przykładem łamania sumień i wykroczeniem potępionym przez Kongregację do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów w dokumencie Redemptionis Sacramentum z roku dwa tysiące czwartego. To próba zniszczenia zakonów żeńskich w Polsce. Zanim odsłuchacie film doktora Krajskiego, co jeszcze jest w tym dokumencie, posłuchajcie przez minutę, co Matka Boża o tym mówiła, co się dzisiaj dzieje czterysta lat temu w objawieniach w Quito. No i proszę, wszystko macie jak na tacy, przed waszymi oczyma. Mówiła o profanacjach i że jej syn będzie rzucany na podłogę. I proszę, wszystko mamy jak na dłoni, a to wszystko przez nowinki posoborowe, nieposłuszeństwo niektórych biskupów i nieposłuszeństwo postawie ewangelicznej i nauce Kościoła. To zdrada Chrystusa. Niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi drogami Syna do Syna. Amen.
Wizja profanacji sakramentów świętych. dwudziestego stycznia sześćset dziesiątego roku Matka Boża objawiła się jej znowu i powiedziała między innymi: wiedz, że szczególnie w dwudziestym wieku namiętności wybuchną i dojdzie do zupełnego zepsucia obyczajów, bo szatan prawie całkowicie panował będzie nad, przez masońskie sekty. Aby do tego doprowadzić, aby do tego doprowadzić, skupią się one szczególnie na dzieciach. Biada dzieciom w owych czasach. Trudno będzie przyjąć sakramenty chrztu i bierzmowania. Wykorzystując osoby posiadające władzę, diabeł starać się będzie zniszczyć sakrament spowiedzi. To samo będzie z Komunią Świętą. Niestety, Jak bardzo zasmuca mnie, że muszę Ci wyjawić tak liczne i okropne świętokradztwa, tak publicznie, jak i tajne, popełnione z powodu profanacji Najświętszej Eucharystii. W czasach tych wrogowie Chrystusa zachęcani przez szatana często kraść będą z kościołów konsekrowane hostie, aby bezcześcić postaci eucharystyczne. Mój najświętszy, najświętszy Syn widzi samego siebie rzuconego na ziemię i deptanego przez nieczyste nogi.
Witam Państwa na kanale KrajskiTV. Dzisiaj będę mówił o tajnym dokumencie kościelnym, który znalazł się w moich rękach, dotyczącym funkcjonowania klasztorów żeńskich w Polsce. Dokument jest porażający. Moim zdaniem to jest piąta kolumna masońska w Kościele. Zapraszam do oglądania tego programu, zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do kciuków w górę, zapraszam do oglądania następnych programów. W wielu programach wypowiadałem się na temat tego, co dzieje się w Kościele w dobie koronawirusa, ale teraz mam coś nowego zupełnie. Mam przed sobą tajny dokument wydany przez Sekretariat Konferencji Wyższych Przełożonych Żeńskich Zgromadzeń Zakonnych w Polsce. Adres skwer księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego sześć, czyli adres Episkopatu Polski, bo ten sekretariat jest przy Episkopacie Polskim. I wszystkie dokumenty wydane przez episkopat, czy w jego otoczeniu, w tych sekretariatach, komisjach, które tam są przy episkopacie, są jawne. A oznacza to, że kiedy są wydawane, to są publikowane między innymi na stronie Episkopatu Polski. Ten dokument nie został nigdzie opublikowany, dlatego nazywam go tajnym, i nie trafił do rąk zakonnic, tylko trafił do rąk przełożonych zakonnych w poszczególnych domach zakonnych. Siostry, matki przełożone różnie zareagowały, prawda? Jedne przeczytały i wdrożyły go w życie, inne przeczytały i nie wdrożyły go w życie, jeszcze inne nie przeczytały go siostrom, chodzi o czytanie siostrom. Natomiast z, od moich informatorów w świecie klasztorów żeńskich, zakonów żeńskich wiem, że bardzo dużo e, matek przełożonych, a co za tym idzie i sióstr im podległych, to niekoniecznie, nie zawsze te siostry podległe tak samo reagowały, ale, ale niestety reagowały, uznało ten dokument, jakby to był jakiś dogmat. Prawda? Dokument jest podpisany przez niejaką siostrę Jolantę Olech U S J K, czyli Urszulankę, sekretarka generalna K W P Z Z Z, czyli tego sekretariatu Konferencji Wyższych Przełożonych Żeńskich. Ona kiedyś była przełożoną, już nie jest, tego, tej, tej konferencji. To dla niej podobno specjalnie utworzono taką funkcję pod tytułem sekretarka generalna, żeby jej całkowicie nie odsunąć. Ona w tym liście powołuje się na to, że on został skonsultowany z szefową, aktualną szefową Konferencji Wyższych Przełożonych Żeńskich Zgromadzeń Zakonnych. No i osoby dobrze poinformowane, które wiedzą, jak to wszystko przebiega w Kościele, mówią, że oczywiście nie mogło to być, wystąpić taki dokument bez wiedzy biskupów, przynajmniej niektórych biskupów, prawda, tych biskupów, które, którzy, którym faktycznie podlega ta dziedzina, prawda, żeńskich zgromadzeń zakonnych. No i co mamy w tym dokumencie? On został wydany dwudziestego szóstego marca. Zaczyna się od słów: przedwczoraj władze państwowe wprowadziły dalsze obostrzenia co do wzajemnego kontaktowania się ludzi i tak dalej, i tak dalej. No tu przytacza, że na mszy świętej nie, nie powinno uczyć poza celebrującym, uczestniczyć poza celebrującym więcej niż pięć osób. I, i dalej są propozycje. Znaczy, to jest tak sprytnie sformułowane, że w zasadzie to są propozycje, w zasadzie to jest do refleksji, tylko że w większości domów zostało potraktowane jako zalecenie, które musi być przestrzegane i zaczęły to matki przełożone wdrażać na siłę. Szczególnie, że w środku dokumentu są sformułowania takie bardzo autorytarne. I tu właśnie pojawia się takie zdanie. Dlatego wobec licznych zapytań przychodzących do sekretariatu w porozumieniu z matką przewodniczącą pragniemy przedstawić siostrom do refleksji tymczasowe stanowisko w oczekiwaniu na ewentualne wskazania. Znaczy ani do refleksji, ani tymczasowe, no i nie było żadnych innych ewentualnych wskazań, nie wiadomo zresztą kogo. I tu w punktach mamy te wskazania. Dobrze byłoby, aby przełożone wyższe, znające sytuację także i logistyczną wspólnot, przemyślały tę sprawę i jak najszybciej dały siostrom we własnych y, wspólnotach wskazówki ograniczające do możliwego minimum kontakty wzajemne. Znaczy pamiętajmy, że klasztory w Polsce bardzo często są pięcioosobowe, ośmioosobowe, to już nie te czasy, kiedy były tam stuosobowe. Pamiętajmy, że To jest wspólnota zakonna w jednym klasztorze, prawda? Jak rodzina, prawda? Obostrzenia nigdy, nigdzie, w żadnym kraju, ani w Polsce nie pojawiły się obostrzenia dotyczące rodzin, prawda? Że rodzice mają się separować od dzieci. Mówiło się o dziadkach, ale dziadkach mieszkających gdzie indziej, prawda? To tutaj nastąpiło jakby takie rozbicie tych wspólnot. No i teraz drugi punkt. Jeśli nie ma w domu kapelana, trzeba zrezygnować z chodzenia na mszę świętą poza dom. Prawda? Czyli namawia się siostry, żeby przez y, trzy miesiące w ogóle nie uczestniczyły we mszy świętej. Eee, powtórzę. Jeśli nie ma w domu kapelana, trzeba zrezygnować z chodzenia na mszę świętą poza dom, korzystając z modlitwy przez środki przekazu. Transmisje, których obecnie w mediach jest bardzo dużo. No więc zastąpienie mszy świętej realnej mszą świętą telewizyjną i internetową, no to jest, to jest skandaliczne, prawda? I, i dalej czytamy. Coś, co kogoś może jeszcze bardziej zaszokować. W wielu domach przełożona ma możliwość udzielenia Komunii Świętej. Prawda? To z tego dokumentu się dowiadujemy, że jest taka sytuacja, prawda? I jak rozmawiałem jedną z sióstr, to powiedziała, że to się pojawiło dosyć dawno i było w ten sposób umotywowane, że no siostry często w takim klasztorku pracują w różnych miejscach, a to w szpitalach, a to w szkołach, a to gdzieś, wracają późno do domu, nie mają kiedy pójść na mszę świętą. Coś, coś jest nie tak, prawda? Nieważne gdzie pracują, powinny mieć czas na mszę świętą, to są siostry, to są oblubienice Chrystusa. No więc wracają do domu, no nie mają możliwości uczestniczenia we mszy świętej, matka przełożona hop, udziela im komunii świętej, prawda? I yy, więc w wielu domach przełożona ma możliwość udzielania komunii świętej i trzeba z tego korzystać. Jeśli jakaś wspólnota nie ma takiej możliwości, trzeba przypomnieć siostrom o możliwości komunii duchowej. W rozporządzeniu księży biskupów pisze się o takiej możliwości, albo też prosić biskupa miejsca o taką możliwość na okres pandemii. Prawda? No znowu, siostra to jest oblubienica Chrystusa, to jest zaślubiona Chrystusowi i teraz ona ma przez trzy miesiące nie mieć kontaktu z Chrystusem, no bo komunia duchowa to jest tylko pewna medytacja, prawda? Ona była zawsze w Kościele, ale była stosowana wtedy, kiedy nie było dostępu do Komunii Świętej lub dla tych osób, Wielu świętych z tego korzystało, które tak tęskniło za Chrystusem, że przyjęcie Komunii Świętej codziennie, czy raz na dwa tygodnie, bo były takie okresy w historii Kościoła, że, że ze względu na to, żeby większy szacunek przy, okazać Chrystusowi, większą wagę przywiązywać do Komunii Świętej, nie pozwalano codziennie. No więc takie osoby, te święte osoby, one podchodziły do Komunii Duchowej dziesięć razy dziennie z tęsknoty za Chrystusem. Natomiast tutaj no, w dzisiejszej teologii uznaje się, że można dwa razy dziennie przyjmować Komunię Świętą, prawda? Raz na mszy świętej, raz poza mszą. Tutaj się proponuje, nakazuje siostrom, żeby w ogóle nie przyjmowały Komunii Świętej. Jeśli w domu jest kapelan i odprawia mszę świętą, a kaplica nie jest zbyt duża, powinno się jednak ograniczyć liczbę uczestniczących bezpośrednio sióstr, aby przynajmniej były zachowane odległości między siostrami około jednego metra. Znaczy ciekawe, skąd ona to wzięła ten jeden metr. W kaplicy, wykorzystując także i tutaj możliwość uczestniczenia niebezpośredniego, na przykład przez głośniki. No to znowu wracamy do, do tej myśli. To jest wspólnota, powiedzmy osiem sióstr i to jest jak rodzina i teraz co, pięć ma być w kaplicy, a pięć ma być poza kaplicą, prawda? I mają być metr od siebie, znaczy to, co całe życie zakonne zanika na ten okres pandemii, co do którego wtedy w marcu nie było wiadomo, ile tak naprawdę to yy, będzie trwało. No i teraz rewelacyjny kolejny punkt. Przyjmowaniu Komunii Świętej, przyjm- błąd, yy, literówka. Przyjmowanie Komunii Świętej powinno odbywać się bezwzględnie na rękę. No i to już jest złamanie prawa kanonicznego, teologii i tak dalej. To słowo bezwzględnie to za takie rzeczy no, Stolica Apostolska by pociągnęła kogoś do odpowiedzialności ostro, jakby napisać skargę do Kongregacji do Spraw Sakramentów Świętych, bo no, wszystkie dokumenty mówią, że no, nie można nikogo zmuszać do takiego, a nie innego sposobu przyjmowania. Należy siostry, czy po, przeczytam jeszcze raz to zdanie, przyjmowaniu komu-, przyjmowanie Komunii Świętej powinno odbywać się bezwzględnie na rękę. Należy siostry do tego przygotować i wytłumaczyć, że to też jest godny sposób przyjmowania Pana Jezusa. Kapelan odprawiający mszę świętą powinien mieć przygotowany płyn odkażający, aby mógł obmyć ręce przed obrzędem. No to, to już szczegół. Yy, akurat kapelan yy, no nie musi się tego słuchać, prawda, bo to on nie podlega. Yy, ale yy, Wytłumaczenie siostrom, że przyjmowanie Komunii Świętej na rękę to też godny sposób, no to jest zniszczenie jakiejś pracy wieloletniej, bo jednak większość klasztorów w Polsce to, to siostry przyjmowały, szczególnie siostry powinny tak się zachowywać, przyjmowały naklęcząco i do ust, prawda? A teraz nagle mają wszystkie przyjmować na ręce przez dwa miesiące, jeżeli w ogóle będą chodzić do komunii, no to się przyzwyczają, uznają, że to, że to jest wszystko w porządku. Pamiętajmy, że wśród tych sióstr jest wiele młodych dziewcząt, których formacja, cała formacja to jest formacja dokonywana w nowicjacie najczęściej przez matkę przełożoną i, i już. No, nie powinny uczestniczyć we mszy świętej i ewentualnych modlitwach osoby z zewnątrz. No, można by dyskutować. Co do modlitw wspólnych, każda przełożona powinna na miarę możliwości dostosować się do rozporządzeń w sprawach ograniczania kontaktu, ograniczenia kontaktu. Jeśli nie jest to możliwe, należałoby z nich zrezygnować, intensyfikując osobistą odpowiedzialność za to, abyśmy przez gorącą modlitwę wybłagały Boże Miłosierdzie. Znaczy, list jest tak napisany, jakby to była czarna śmierć, prawda? Siostry nawet, sugestia, polecenie, jak mają małe pomieszczenie, to w ogóle nie powinny się wspólnie modlić, nie? No to co zostaje z domu zakonnego, co zostaje ze wspólnoty, ze wspólnoty zakonnej? No i teraz w imię czego? W imię jakiejś półgrypy, prawda, która y, miała mniej ofiar niż y, grypa y, normalna. Pamiętajmy, że w kwietniu dwa tysiące dwudziestego zmarło y, o ponad trzy tysiące chyba osiemset osób mniej niż w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego. Prawda? Także te, te dane świadczą o tym, że no nie, nie jest to, nie była to sytuacja, w której należałoby takie drastyczne środki podejmować, tym bardziej, że to chodzi o siostry, których no, dla Chrystusa ryzykowanie czegokolwiek, w tym zdrowia, nie powinno być niczym zaskakującym, prawda? Od tego siostry są, siostry często oddawały życie za Chrystusa, oddawały zdrowie za Chrystusa, a tutaj jakby proponuje się, żeby się ukryły przed Chrystusem. Dokument przerażający i wskazujący na to, ujawniający dzięki koronawirusowi to, co dzieje się w Kościele i jak próbuje się zniszczyć zakony żeńskie. Ja bym powiedział, że to jest te dwa zjawiska, które opisałem w książce Masoneria Polska dwa tysiące dwadzieścia. Jedno nazwałem wirus masoński w Kościele, prawda, to w myśleniu. To tutaj by chodziło o myślenie tych matek przełożonych, a drugie piąta kolumna masońska w Kościele, która takie rzeczy forsuje, czy wręcz narzuca siłą. Dziękuję bardzo.